Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. I tak oto złożyliśmy już tą naszą mini szklarnię. Wygląda okazale. Przypomnę, metr czterdzieści na metr czterdzieści. Tutaj przeniesiemy nasze rozsady z parapetu właśnie. Wejdźmy do środka. Widzicie, tutaj jest podwójny zamek. Wejdźmy do środka. I co mamy w środeczku? No jest już cieplutko. Proszę, tutaj mamy różne półeczki. To są jeden poziom, drugi poziom i też tam na ziemi będzie kolejny poziom. Dwa metry wysokości ma ta mini szklarenka. Nawet producent przewidział, tutaj jest z tamtej strony otwierane y, takie okienko, jak będzie za gorąco. I z tej strony mamy również półeczki. Jest dosyć to solidne, bo to są aluminiowe, okazało się, te beleczki. Tutaj w każdym kąciku jest jeszcze dodatkowo przymocowuje się. Konstrukcja jest stabilna, ruszam w tej chwili troszkę. Wydaje się, że to może być naprawdę strzał w dychę. Wejdźmy. O, i tutaj są drzwi też zamykane. Szelki do tego, żeby po zwinięciu przymocować. Dodatkowo jeszcze producent przewidział takie naciągi. Akurat przywiązaliśmy tutaj do konstrukcji naszej grządki podwyższonej, ale z tyłu już są porobione. Popatrzmy. O, tutaj widzicie, są naciągi porobione. Mam nadzieję, że to się sprawdzi, ta mini szklarnia. Popatrzmy na nią jeszcze raz. Na razie trzymajcie się. Cześć, pa pa.